Nic nie zepsuje śmieciowej uczty przy kąpie. Zanim jednak coś obejrzę, podam sobie do stołu. Frytki? Są. Burger? Jest. To zaczynamy. Jeszcze film? O tak, to jest to. Ale słone. Napiję się. O, nie dosięgam. Chyba muszę wezwać posiłki. Amy! Chodź tu! Mam problem. Nie mogę dosięgnąć napoju, widzisz? To ma być problem? Pokażę ci fajną sztuczkę i po kłopocie. Wygodne, co? Teraz możesz oglądać i jeść bez wstawania z miejsca. Lenistwo dobrze smakuje. Może jeszcze ubrudzisz pilota czekoladą? Źle to wygląda. Gdzie te mokre chusteczki? Nie, to się nie przyda. A to co? Zaraz, folia się sprawdzi idealnie. Zabezpiecz pilota przed zabrudzeniami, owijając go folią spożywczą. W ten sposób. Użyj suszarki, żeby dobrze przylegała do przycisków. Przy następnym spotkaniu z pizzą przynajmniej nie zniszczysz pilota. Spokojnie. Wystarczy zetrzeć. Najlepsza pora dnia. Lunch. Ale to pięknie pachnie. Wow, Sofia, masz apetyt, co? Skończyłam, ale się najadłam. Pozmywam tylko i wracam do pracy. O matko! Trochę się tego nazbierało, co, Sofia? Nigdy nie skończysz. Męczy mnie sama myśl. Na pewno nie chcę utknąć przy zlewie. Gdyby tylko istniał prostszy sposób. Może istnieje. Weź gumową rękawicę i nanieś na palec gorący klej, po czym przyklej do niego chropowate kawałki gąbki.
Zrób tak z każdym palcem. Pamiętaj o wielkości. Kiedy skończysz, nanieś trochę kleju na środek. Najlepiej w kształcie litery Z. I przyklej gąbkę. Poczekaj, aż wyschnie i gotowe. Z takimi rękawicami zmywanie naczyń to łatwizna. Gotowa? Wyciśnij trochę płynu na wilgotną gąbkę i zacznij zmywać. Ten sposób jest o wiele prostszy i nie obciąża nadgarstków. Zanim się zorientujesz, naczynia będą czyste. Widzisz? Na niektóre osoby podróż samochodem działa jak środek nasenny. I Emily jest jedną z nich. Jeśli też zdarza ci się przysnąć w aucie, wiesz, co to ból szyi. Chwila. Może przytrzymam głowę tym szalem? Rozwiń go, aby przykrył całą twarz. O kurczę, muszę zrobić zdjęcie i pokazać znajomym. Hashtag dama z szalikiem. Przynajmniej ciebie nie widać. Oto co cię czeka, kiedy nie będziesz robić prania przez 3 tygodnie, prawda, Wiki? Dobra, to jedziemy. Trochę ci zajęło składanie tej koszulki. W takim tempie do świąt nie skończysz. Tak, w końcu przyszły. Wow, co za refleks. Chwileczkę. Składałaś kiedyś ciuchy za pomocą pudełka? Rozłóż koszulkę przodem do góry. Zegnij boki do środka. Teraz dół i góra. Łatwizna, co? Ten trik pomoże ci zaoszczędzić mnóstwo czasu. Popatrz tylko. I koniec. O, zapomniałam o drugim praniu. Znamy ten dźwięk. Pobudka, Kevin, czas wstawać. Nie, żadnej drzemki, przecież masz lekcję. O, Kevin właśnie przekroczył dopuszczalną liczbę drzemek. Już nic go nie uratuje. Psst, wstawaj, chłopie! O, ale się wyspałem. Nic nie zepsuje tego uczucia świeżości i wypoczęcia. No chyba że zdasz sobie sprawę, że zaspałeś na 2 pierwsze lekcje. Może nauczyciel nie zauważy, jak cichutko usiądę? Było blisko. Szkoda, że nie wiem, o czym mówi. Chcesz zwalczyć nawyk drzemania? Ech, gdybym tylko miał silną wolę. Może czas się tym zająć?
Jeśli korzystasz ze zwykłego budzika jak Kevin, musisz jakoś zniechęcić się do wciskania drzemki. Weź kilka pinezek i ułóż je w jednej linii na przyciskach. Przymocuj je taśmą klejącą. Ała! Miejmy nadzieję, że się sprawdzi. Dobranoc, Kevin. Nie, pineski! O, wow, zadziałało. Pierwszy na lekcji. Hej, Kevin, a ty tu co? Co? Szybko dzisiaj wstałeś. Po prostu jestem rannym ptaszkiem. Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? Okej, Amy, rozumiemy aluzję. Świetny makijaż. Fuj, za to włosy masz trochę takie przedwczorajsze. Przyda im się odrobina szamponu. Mam w sumie czas na szybkie mycie głowy przed imprezą. O tak, szoruj dokładnie. Wymasuj cebulki. Trochę ci się maskara rozmyła. Łe, wyglądam jak z jakiegoś horroru. Nie martw się, Amy. Cofnijmy się w czasie, by to naprawić. Następnym razem, jak będziesz brała prysznic w makijażu, załóż maskę do nurkowania. W ten sposób woda nie dostanie się do oczu. Widzisz? Wyciągnij włosy spod gumki i dokładnie umyj. Wow, ale zaparowały. Idealna ochrona oczu. Teraz po prostu ściągnij gogle. Widzisz? Makijaż na miejscu. Wystarczy wysuszyć włosy i gotowa na imprezę. Ubieraj się, bo się spóźnisz. Ktoś ma urodziny? Za przyjaźń dostajecie szóstkę, dziewczyny. Rany, sama je wszystkie nadmuchałaś? Wygląda na to, że Sofii przypadło żmudne struganie. Ale zrobiłaś bałagan. Amy, tylko nie za mocno. Wow, balon na wolności. Ej, wylądował na mojej kupce śmieci. Słyszałaś kiedyś o fortunnych wypadkach? Dzięki temu wypadkowi Sofia wpadła na genialny pomysł. Jeśli też masz dosyć bałaganu po struganiu, włóż temperówkę do nienadmuchanego balonika. Koniec z poniewierającymi się obierkami. Sprytne, Sofia. Szybkie pranie przed wyjściem z domu? O nie, zapomniałam o pościeli. Nie mieści się w koszu. Trzeba złożyć. Składanie prześcieradła z gumką to nie lada wyczyn. Co ona u licha robi? Grunt to znaleźć jakoś w tym rogi. Złożę cię choćby nie wiem co, zobaczysz.
Zaczyna to trochę wyglądać jak pokaz tańca współczesnego. Pomóc ci, Emily? No, trochę się w tym pogubiłam. No to patrz. Przesuniesz się? Załóż prześcieradło na rozłożone ręce i złóż je razem. Nawiń na jedną stronę i zrób to samo z resztą materiału. Widzisz? Idealny kwadrat. Ponownie złóż ręce i powtórz czynność. Mając już cztery rogi, rozłóż na stole i składaj jak zwykłe prześcieradło. Wygładź całość dokładnie dłonią. Teraz obróć i już. Proszę bardzo. Idealnie złożone prześcieradło. Emily, mam coś dla ciebie. Jak równiutko. Dzięki, Oliwia. To teraz pomóż mi z tym.